Z Moniką Sadowską, kuratorką wystawy Co mieszka w ciele, prezentowanej w Galerii bwa w Olsztynie, rozmawiamy o idei, która doprowadziła do powstania tego wyjątkowego projektu. Moniko, zanim powiemy stricte o wystawie Co mieszka w ciele, to zapytam na początek o idei, która doprowadziła do tego, że ta wystawa tutaj w nowej przestrzeni Galerii Sztuki bwa miała miejsce. Co Was zainspirowało do tego, żeby taki projekt trochę na styku sztuki i, no właśnie, nauki stworzyć?
Punktem wyjścia było w ogóle do myślenia o tej wystawie to, jak też pokazać, że sztuka może opowiadać o ważnych rzeczach i ta sztuka może stać się przystępna też dla tego małego odbiorcy. I też w takim moim myśleniu kuratorskim była chęć wybrania tematu, który jest nam wszystkim bardzo dobrze znany i jest nam bliski. I to jest medycyna. To ciało jest nam bliskie, bo każdy je ma. I takim fajnym pomysłem stało się, jak o tym ciele opowiedzieć poprzez sztukę. Też myślenie nad tym projektem było dosyć długie i też myślę, że dziękuję pani Małgosi Bojarskiej-Waszczuk, byłej dyrektorce bwa, która zgodziła się na ten projekt w momencie, kiedy gdzieś tam 2 lata temu wymyśliłam sobie, że super byłoby w bwa tworzyć takie wystawy, które są w stanie łączyć pokolenia i być wystawą dla dzieci, ale mimo wszystko opowiadającą o sztuce współczesnej. To ona powiedziała, że to jest super projekt i realizujmy go.
Zapytam o to, co było kryterium doboru, no właśnie, po pierwsze artystów, bo to 10 różnych spojrzeń na to zagadnienie i na ten temat, no i finalnie tych prac, które już na ścianach zawisły. Jakie trzeba było wyselekcjonować i wybrać?
Był to oczywiście dobór kuratorski, ale to, co było ważne, to to, że artyści, artystki, osoby artystyczne opowiadają o ciele w różny sposób. To znaczy, że nie była to opowieść o tym, z czego to nasze ciało się składa, ale pokazywaliśmy dzieciom i nie tylko, że ciało może mieć wiele wymiarów, zarówno te zewnętrzne, jak i to, co mieszka właśnie w ciele, czyli w środku nas, ale też opowiadaliśmy o ciele i o takim zdrowiu psychicznym, co myślę, że dzisiaj jest bardzo ważne. Pokazywaliśmy prace, które już istnieją, już zostały wyprodukowane, ale niektórzy z artystów, artystek stworzyli pracę specjalnie na tą wystawę, chociażby Agata Królak, która stworzyła zestaw ceramicznych krwinek, czy Basia Bańda i Tomasz Relewicz stworzyli pracę, którą dzieci mogli Mogły dotykać i to też było dosyć istotne, żeby ta wystawa zakładała taki próg wejścia. Z jednej strony mamy dzieła na wystawie i je oglądamy, ale z drugiej strony pojawiają się też takie obiekty, z którymi dzieciaki mogą wejść w interakcję i też przystosowanie tej przestrzeni dla dzieci, czyli specjalne oznaczenie dzięki piktogramom. Też dzieci mogły wysłuchać opowieści o danych pracach, czyli gdzieś tam cały czas myśleliśmy o tym, jak tą sztukę współczesną im przybliżyć.
Nie jest to pierwszy raz, kiedy dedykujecie jakiś projekt, jakieś zadanie, jakąś realizację właśnie temu młodszemu odbiorcy, który myślę, i to też jest pewnie taki trochę wytrych tego swojego rodzica, dziadka, wujka, może sąsiada, przyprowadzi ze sobą do galerii. Co jest tutaj największym wyzwaniem, żeby tego właśnie młodego człowieka paradoksalnie może nie odstraszyć właśnie od tego no, rozumienia sztuki, czy po prostu obcowania ze sztuką?
To, co jest ważne, co warto byłoby zaznaczyć przy tym projekcie, to on się zrodził podczas w ogóle takich moich projektów pracy z dziećmi i przy warsztatach, które nazywają się Mali Odkrywcy Sztuki. I jeśli pytałeś o tą interakcję z dzieckiem, to jest to, żeby je po prostu czymś zaciekawić, żeby też oddać mu pałeczkę i pokazać, że on jest równie ważny w tym wydarzeniu, że on też może tworzyć sztukę i że to jest fajna zabawa, że to nie zawsze jest tak, że tylko przychodzimy do galerii, oglądamy pracę i wychodzimy. Prace, które dzieci stworzyły w ramach przygotowań do wystawy, później pojawiły się na tej wystawie, więc dla nich to też było wielkie wydarzenie, że oni też mogą się nazwać artystą czy artystką.
Jakie były te właśnie pierwsze, być może później już te wtórne reakcje tych małych i tych nieco większych i metrykalnie trochę starszych, którzy odwiedzali galerię BWA? Jaki był ten feedback, jeżeli tak po marketingowemu mogę powiedzieć?
Fantastycznie oglądało się to, jak dzieciaki przychodziły, przekładały sobie krwinki, oglądały te prace, pytali rodziców. Też warto dodać, że mieliśmy tutaj bardzo rozbudowany nie tylko program towarzyszący, ale program dla grup zorganizowanych, więc też wiele grup dziecięcych uczestniczyło w tej wystawie, tworząc własne, własne dzieła, więc to zaangażowanie naprawdę było bardzo duże. I to, co stało się też dla nas ważne, to mimo, że myśleliśmy o dzieciach i tworzyliśmy z myślą o dzieciach przede wszystkim wystawę, to też chcieliśmy chociażby w programie towarzyszącym stworzyć takie wydarzenia, które będą dedykowane dla dorosłych czy dla seniorów. To nie miała być tylko i wyłącznie wystawa interaktywna dla dzieci, gdzie mielibyśmy stworzyć potencjalnie plac zabaw, na którym dzieciaki dobrze się bawią, tylko wręcz przeciwnie. Cały czas mi przyświecało to, że jesteśmy galerią sztuki współczesnej, opowiadamy o sztuce współczesnej i fajnie pokazać zarówno dzieciakom, jak i dorosłym, że właśnie poprzez dzieła sztuki możemy w wartościowy sposób opowiadać o świecie.
Co może być takim naturalnym następstwem tego projektu? Być może podobne w przyszłości, kontynuacja tego projektu, który no, przyjął się, jak słyszymy, bardzo dobrze. Wybiegnijmy trochę w przyszłość.
Myślimy o projektach, które gdzieś tam cyklicznie będą dedykowane dzieciom, żeby tą sztukę im przybliżać. Ale myślę, że też o czym warto tutaj wspomnieć i o czym nie chciałabym zapominać, to ten projekt odbywa się też dzięki naszym partnerom i sponsorom. Partnerem był i szpital dziecięcy, i szkoła szpitalna, która się zaangażowała, więc to, co też było dla mnie ważne jako dla kuratorki tej wystawy, to żeby pokazać innym, być może dzieciom, które nigdy tu by nie miały okazji przyjść, że ta wystawa może żyć dalej, że może przynosić też bardzo dobre skutki i pokazuje, że sztuka nie musi być zamknięta tylko i wyłącznie w tej przestrzeni, ale dzięki takim współpracom może wyjść gdzieś dalej. I to się tutaj udało i myślę, że to żyje dalej, bo te dzieci naprawdę okazały się bardzo zaangażowane.
Nie pozostaje nic innego, jak pogratulować tego pomysłu, jego skutecznej realizacji i podziękować za to spotkanie, za tę rozmowę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Telewizja Kopernik. kopernik.tv.